Cześć, witajcie dziewczyny, nazywam się Michał Czekaj, jest mi ogromnie, ogromnie miło nagrać dla Was taki bardzo krótki film. Ten film jest związany z promocją pewnego wydarzenia. Otóż szóstego lutego w poniedziałek na godzinie dziewiętnastej startuje program mentoringowy. Jest to siódmy z kolei program złożony z kilku części, dokładnie z pięciu części. Poświęcony, którego tematyka będzie dotyczyła i poświęcimy swój czas, jeśli, jeśli chodzi o temat rozmów biznesowych. Z jakiego powodu to jest bardzo ważne? Program będzie składał się z pięciu części. Pierwszą z nich będzie umawianie i doprowadzanie do spotkań w celach powiększenia naszego zespołu, w celach rekrutacyjnych, w celach być może pokazania produktu. To będzie pierwsze spotkanie. Każde ze spotkań będzie trwało dwie godziny, będzie na online oczywiście, będzie na platformie Zooma i do wszystkich tych nagrań macie oczywiście dostęp. Na prośbę Waszych dyrektor nagrywam takie duże streszczenie tego, tego całego programu, ponieważ będzie to, myślę, dla Was wygodniejsze, plus załączę kilka grafik, które są dosyć dużą kumulacją tego, co w tym programie będzie. Więc będzie pięć części. Pierwsza z nich będzie dotyczyła umawiania spotkań i kontraktowania tego, żeby te spotkania się odbyły w celach rekrutacyjnych, tudzież produktowych. Druga, druga część będzie dotyczyła rozmowy biznesowej, czyli jak sprawić, aby przekonać osobę, która wykonuje biznes, czyli przedsiębiorcę, oraz osobę, która pracuje w korporacji, mniejszej lub większej, większej do tego, aby zajęła się naszym systemem biznesu. Trzecie spotkanie będzie dotyczyło osoby, która pracuje na zupełnie innej formie pracy, takiej zwykłej jak prace dorywcze, etatowe, ale także osoby, która siedzi w domu, na przykład na macierzyńskim czy na różnego rodzaju socjalach. I czwarte spotkanie będzie kontraktowaniem i finalizacją. I ten program złożony z czterech części będzie miał piątą część, którą będzie konferencja, konferencja tylko dla uczestników, gdzie będą mogli zaprosić swoich ludzi, swoich gości, um, które te osoby będą się zastanawiały, czy podjąć współpracę w naszym biznesie. Będzie to konferencja pokazująca sytuację na rynku, pokazująca, że warto dorabiać, zarabiać i otworzyć się na inne pomysły biznesu sprzedażowego, biznesu M L M-owego i tak naprawdę biznesu opartego o nasze systemy działania. I to będzie w pięć tygodni, startujemy szóstego lutego w poniedziałek, lecimy wszystkie pięć poniedziałki pod rząd, kończymy w marcu. Inwestycja, która jest za ten program, jest to trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych polskich lub oczywiście osiemdziesiąt euro. Są to kwoty brutto, oczywiście dostajemy paragon lub, przepraszam, paragon lub fakturę, fakturę imienną lub fakturę na firmę, więc zapraszam Was serdecznie do zapisów, znajdźcie mnie, dajcie mi znać i cóż, dzięki wielkie i do zobaczenia, bo naprawdę będzie grubo. Trzymajcie się, hej, cześć.